Czy mógłbyś proszę wyjaśnić naszym słuchaczom i słuchaczkom, na jakie argumenty powołują się badacze w kwestii ochrony uchodźców?
Większość etyków odwołuje się w swoich pracach do The Duty to Rescue, czyli po prostu obowiązku niesienia pomocy. I część z Państwa na pewno zna słynny eksperyment myślowy Petera Singera, który ma nam uzmysłowić, dlaczego mamy jakieś szeroko pojęte obowiązki moralne wobec potrzebujących. I dla tych Państwa, którzy nie znają, proszę sobie wyobrazić, że mijamy płytki staw, w którym topi się dziecko i możemy pomóc temu dziecku, mocząc i brudząc swoje ubrania, albo możemy pójść dalej i zajmować się swoimi sprawami. I co myślicie o osobie, która wybrała tę drugą opcję?
Dobra, to może ja pierwszy odpowiem. Moja intuicja jest taka, że no ba, oczywiście, że postępuje źle. Maćku?
A zgoda, pełna zgoda.
No właśnie. I większość etyków oczywiście się z tym zgadza, przekuwając to na tak zwaną zasadę dobroczynności, zgodnie z którą każdy z nas ma obowiązek niesienia pomocy, jeżeli koszt takiej pomocy jest rozsądny. I powiedzcie proszę, wydaje wam się to kontrowersyjne?
No nie, nie szczególnie.
Mi również.
No właśnie, tylko że jeśli zgadzamy się z tą zasadą, ma to naprawdę daleko idące konsekwencje. A wynika z niej bowiem, że powinniśmy pomóc tak naprawdę każdej osobie, jeśli ona potrzebuje jakiejś pomocy, a mieści się to w ramach rozsądnego kosztu. I nie powinno mieć dla nas znaczenia, czy osobą potrzebującą jest właśnie dziecko w stawie, czy ktoś, nie wiem, głodujący na przykład z drugiej części świata. Jeżeli możemy przelać na przykład 100 zł na organizację humanitarną, która pomoże takiej osobie, ale tego nie robimy i koniec końców taka osoba umrze, to pytaniem jest, czym różni się to tak naprawdę od pozostawieniem dziecka w stawie. I Singer próbuje nas przekonać, że tak naprawdę niczym i że problemem jest właśnie to, że zbyt często naszym drogowskazem moralnym jest empatia, a nie racjonalna refleksja.